Hejka, z tej strony ZwyczajnaMama. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału oraz do zostawiania łapek w górę. Również zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie. Link do mojego Instagrama macie poniżej w opisie filmu. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam w ogóle z okazji Black Friday, jest zestaw z Neonail, znaczy zestaw. Pojechałam do galerii, żeby kupić po prostu rzeczy, które potrzebuję do paznokci, ponieważ dzień wcześniej robiłam sobie prawą rękę i skończył mi się żel, więc nie mogłam przedłużyć lewej ręki, więc pojechałam z jedną ręką zrobioną, z drugą niezrobioną, żeby kupić żel, ale pani w sklepie powiedziała mi, że jest promocja minus trzydzieści procent na chyba topy i bazy, o ile się nie mylę, i minus pięćdziesiąt procent na coś tam jeszcze. E, więc mówię, no spoko, w sumie kończy mi się baza, skończył mi się top, dlaczego nie? Dlatego też kupiłam bazę, top, żel i główną rzeczą, po którą w sumie jechałam, był również cleaner, więc kupiłam sobie od razu taki duży, żeby na dłużej mi starczył. Razem zaoszczędziłam pięćdziesiąt złotych na tych produktach. Wydałabym na nie wszystkie około stu dwudziestu złotych, zapłaciłam siedemdziesiąt trzy złote. Pani mi powiedziała, że na rachunku już teraz nie mam tego paragonu, że zaoszczędziłam pięćdziesiąt złotych, więc myślę, że taka promocja jest bardzo fajna i że opłacało mi się kupić te produkty, tym bardziej, że je potrzebowałam. Kolejnymi rzeczami, które kupiliśmy na Black Friday, to są raczej już prezenty. Jednym z nich jest pilot do P S cztery. Eee, pilot, no, no joystick, niektórzy pad mówią. Kupiliśmy go dla mojego męża na prezent świąteczny. On niby nie wie, <laughs> że to dostanie, ale wie, no bo ja nie wiedziałam, który, jaki, po co, jaki kolor i tak dalej. Do tego kupiliśmy jeszcze dwie gry. I jest to Spider-Man i Mortal Kombat, chyba tak to się czyta. No i jedna gra jest na Mikołajki, podejrzewam, że to będzie właśnie Spider-Man, bo ja też chcę w to grać. I tą grę to nie wiem nawet, o czym ona jest, ale dostanie ją w zestawie do pilota od PlayStation. Kolejną rzeczą, jaką kupiliśmy w sklepie z grami, jest Lego City <laughs> dla siostrzeńca mojego męża. Ze względu na to, że on po prostu chciał taką grę. Dostał jeszcze PlayStation, które też kupiliśmy, ale to już nie od nas, tylko od mojej teściowej, mamy mojego męża. Dla właśnie tego chłopca jest PlayStation.
Które też kupiliśmy za o wiele niższą cenę, bo kupiliśmy ją za tysiąc sto złotych plus trzy gry i uważam, że to się bardzo opłacało, ponieważ w jednym sklepie była ona niby na promocji, kosztowała tysiąc pięćset złotych, więc w sumie oszczędziliśmy trzysta złotych i mamy jeszcze dodatkowo trzy gry, plus mogliśmy kupić mu jeszcze taką grę dodatkowo. Więc myślę, że za normalną cenę, w której byśmy mogli kupić zwykłe PlayStation bez żadnych gier, teraz mamy, yy, jeśli dobrze myślę, trzy, cztery gry yy, i to był udany zakup. Kolejną rzeczą, jaką kupiliśmy na yy, prezent, w sumie tego nie kupowaliśmy w, z okazji Black Friday, bo to kupiliśmy w Pepco, ale są to puzzle dla Ali na Mikołajki. Kolejną rzeczą, jaką kupiliśmy w sklepie z zabawkami, to jest zestaw Barbie w aucie z Kenem. E, moja siostrzenica chciała dostać taki zestaw, dlatego e, pogadałam <laughs> z Gwiazdorem i dostanie taki prezent od Gwiazdora. Od Gwiazdora w tym roku. Sama bym chciała dostać taki zestaw Barbie i, i zazdroszczę jej, że dostanie, bo jest super, naprawdę. Będąc w Smyku napotkaliśmy również promocję na ciuszki i dla naszego chrześniaka kupiliśmy e, taką koszulę e, chłopięcą. Jest to rozmiar dziewięćdziesiąt dwa, ale e, mama Antka chciała, żeby była trochę większa, żeby mógł ją ponosić przez zimę po prostu. Myślę, że ta koszula jest bardzo ładna. Ona jest w środku ocieplana, ma takie futerko, więc y, można spokojnie ją nosić również jako bluzę. Kolejną rzeczą są skarpetki świąteczne. No tutaj to już jest taka zwykła rzecz, za której no nie oszczędziliśmy, ale kupiliśmy ją w <laughs> Black Friday. Eee, I co jeszcze my kupiliśmy? Aha, no tak. Również z okazji Black Friday kupiliśmy Ali pościel, już tutaj mam ją ubraną, dlatego <laughs> pokażę w ten sposób, z myszką mini. E, ona sama, ta pościel kosztowała chyba siedemdziesiąt dziewięć złotych, e, a jak się okazało, później zapłaciliśmy za całość naszych zakupów siedemdziesiąt złotych chyba, tak? E, I cieszę się, bo w sumie w cenie kołdry kupiliśmy jeszcze bluzę, bluzkę, e, kołdrę, no i tam jakieś tam picie dla Ali, więc no, <laughs> całkiem spoko promocje były w Smyku. Do tego jest kołdra, no tutaj nie będę jej całej pokazywać. Później może zrobię jakieś przejście, żeby pokazać tą kołdrę e, <laughs> z myszką mini dla Aluni.
Tak wygląda właśnie ta kołdra, którą kupiliśmy Ali. Jest ona <laughs> już pognieciona, bo Ale już spała kilka razy pod nią i na niej, w sensie na poszewce, na poduszce.
E, jest to w myszkę mini, uważam, że jest przesłodka. Naprawdę. Tyle tylko, że jest za duża i muszę ją <laughs> podwijać z tamtej strony w bok i z tej strony w, w spód jakby. E, ze względu na to, że jest za długa, bo jest na dwa metry, łóżko ma metr sześćdziesiąt, więc kawałek muszę ją podwinąć, a szerokości ma chyba metr sześćdziesiąt, tak. A łóżko ma osiemdziesiąt centymetrów szerokości, więc muszę ją trochę zawsze podwinąć, żeby ją ładnie ułożyć i, i tak się ona właśnie prezentuje. Prawdopodobnie są jeszcze te kołdry w smyku, był jeszcze z, z Lola, o ile tak to się mówi, i z, yy, z Toy Story chyba, chyba, ale nie jestem pewna. Z Toy Story albo z Lola były. No w każdym razie to jest ta <laughs> kołdra, którą kupiliśmy Ali na Black Friday.
Tak myślę, czy kupiliśmy jeszcze coś, ale chyba nie. To chyba było wszystko, co kupiliśmy na Black Friday. W sumie nie wydaliśmy za dużo pieniędzy naszych, <laughs> bo to PlayStation i Pilot jeden był od mamy Adriana, od mojej teściowej dla tego chłopca. E, grę kupiliśmy od siebie dla niego, więc to też nie był duży wydatek, nie jest tu napisane, ile kosztowało. Ta gra jest od siedmiu lat. Chciał taką, to dostanie. E, dziękuję za oglądanie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do oglądania pozostałych filmów na moim kanale oraz do zostawiania łapek w górę. Zapraszam również do obserwowania mnie na Instagramie. Link do mojego Instagrama macie poniżej. Pa!